Dzień dobry, witajcie, cześć, fizjoterapeuta Konrad w nagraniu o astmie oskrzelowej. Astma oskrzelowa to przewlekła choroba zapalna dróg oddechowych, która dotyka miliony ludzi na całym świecie. Jej złożona patofizjologia obejmująca skurcz oskrzeli i nadmierne wydzielanie śluzu prowadzi do charakterystycznych objawów, takich jak duszność czy świszczący oddech. Choć astma może znacząco wpływać na jakość życia, nowoczesne metody diagnostyczne i terapeutyczne oferują skuteczne sposoby kontroli tej choroby, od farmakoterapii po rehabilitację oddechową. Czym jest astma oskrzelowa? Astma oskrzelowa stanowi przewlekłą chorobę zapalną dróg oddechowych, charakteryzującą się nadreaktywnością oskrzeli. W jej przebiegu dochodzi do zwężenia światła oskrzeli, co utrudnia przepływ powietrza i powoduje typowe objawy. Patofizjologia astmy obejmuje skurcz mięśni gładkich oskrzeli, obrzęk błony śluzowej oraz nadmierne wydzielanie śluzu. Zmiany te prowadzą do ograniczenia przepływu powietrza, szczególnie podczas wydechu. Epidemiologia astmy wskazuje na jej rosnące rozpowszechnienie. W Polsce choruje na nią około 4 miliony osób, co stanowi około 10% populacji. Na świecie liczbę chorych szacuje się na około 340 milionów. Częstotliwość występowania astmy różni się w zależności od regionu. W krajach rozwiniętych sięga nawet 20 do 20% populacji dzieci. Choroba ta dotyka ludzi w każdym wieku, jednak najczęściej rozpoczyna się w dzieciństwie. U dzieci do okresu dojrzewania częściej chorują chłopcy, natomiast w wieku dorosłym przeważają kobiety. Astma stanowi istotny problem zdrowotny i społeczny, będąc jedną z najczęstszych przyczyn absencji w szkole i pracy. Główne przyczyny i czynniki ryzyka astmy. Badania genetyczne wskazują na istotną rolę dziedziczenia w rozwoju astmy. Naukowcy zidentyfikowali ponad 100 genów powiązanych z tą chorobą. Polimorfizmy genów kodujących receptory 2-adrenergiczne czy interleukiny zwiększają podatność na astmę. Epidemiologia astmy wykazuje, że ryzyko jej występowania u dziecka wzrasta dwu-trzykrotnie, gdy jedno z rodziców choruje, a trzy-czterokrotnie, kiedy oboje.
Czynniki środowiskowe odgrywają kluczową rolę w patofizjologii astmy. Zanieczyszczenie powietrza, szczególnie pyłami zawieszonymi PM2,5 i PM10, zwiększa częstość zaostrzeń o 20 do 30%. Infekcje wirusowe dróg oddechowych w dzieciństwie, zwłaszcza RSV i rhinowirusami, mogą prowadzić do przebudowy dróg oddechowych i nadreaktywności oskrzeli. Rehabilitacja oddechowa pomaga łagodzić objawy astmy i poprawić wydolność płuc. Obejmuje ona techniki oddychania, ćwiczenia wzmacniające mięśnie oddechowe oraz edukację pacjenta. Do głównych czynników ryzyka rozwoju astmy należą alergie. Około 80% astmatyków ma alergiczne podłoże choroby. Otyłość zwiększa ryzyko astmy o 50%. Narażenie na dym tytoniowy, zanieczyszczenie powietrza, a także stres i silne emocje. Charakterystyczne objawy astmy oskrzelowej. Duszność stanowi wiodący objaw astmy oskrzelowej. Pacjenci opisują ją jako uczucie braku tchu lub ściskania w klatce piersiowej. Badania wykazują, że duszność występuje u 90% chorych. Towarzyszy jej charakterystyczny świszczący oddech, słyszalny zwłaszcza podczas wysiłku. Świsty te są wynikiem turbulentnego przepływu powietrza przez zwężone oskrzela. Uporczywy kaszel, często suchy i męczący, pojawia się u 70% astmatyków. Nasila się zazwyczaj w nocy lub nad ranem, co związane jest z dobowym rytmem wydzielania hormonów. Ataki astmy mogą być prowokowane przez różne czynniki. Wysiłek fizyczny wywołuje objawy u 80% chorych dzieci i 50% chorych dorosłych. Inne częste czynniki wyzwalające to alergeny wziewne, pyłki, roztocza, infekcje wirusowe oraz zmiany temperatury powietrza. Stres emocjonalny również może nasilać dolegliwości. Badania wskazują, że dotyczy to 40% pacjentów. Warto podkreślić, że nasilenie objawów astmy jest zmienne w czasie i może ulegać znacznym wahaniom. Diagnostyka astmy – kluczowe badania. Spirometria stanowi podstawowe badanie w diagnostyce astmy. Ocenia ono zdolność płuc poprzez pomiar objętości i przepływu powietrza podczas forsownego wydechu.
Kluczowe parametry to natężona objętość wydechowa pierwszosekundowa, tzw. FEV1, oraz pojemność życiowa płuc, tzw. FVC. Obniżenie stosunku FEV1 do FVC poniżej 70% sugeruje obturację oskrzeli. Próba rozkurczowa polegająca na podaniu leku rozszerzającego oskrzela pozwala ocenić odwracalność obturacji. Poprawa FEV1 o co najmniej 12% i 200 ml potwierdza rozpoznanie astmy. Testy alergiczne odgrywają istotną rolę w identyfikacji czynników wyzwalających. Punktowe testy skórne wykrywają reakcje na alergeny wziewne u 70-80% pacjentów z astmą alergiczną. Oznaczenie swoistych przeciwciał IgE we krwi stanowi alternatywę dla testów skórnych. W diagnostyce różnicowej wykonuje się RTG klatki piersiowej, która wyklucza inne przyczyny duszności, takie jak zapalenie płuc czy niewydolność serca. Badanie stężenia tlenku azotu w wydychanym powietrzu odzwierciedla nasilenie stanu zapalnego w drogach oddechowych. Wartości powyżej 50 u dorosłych wskazują na eozynofilowe zapalenie oskrzeli typowe dla astmy. Wywiad lekarski i badanie przedmiotowe dostarczają cennych informacji o charakterze i nasileniu objawów. Lekarz ocenia częstość i okoliczności występowania duszności, obecność świszczącego oddechu, nasilenie kaszlu, szczególnie nocnego, wpływ objawów na codzienne funkcjonowanie. Farmakologiczne leczenie astmy oskrzelowej. Wziewne glikokortykosteroidy WGKS stanowią podstawę terapii przewlekłej astmy. Badania kliniczne wykazują, że regularne stosowanie WGKS zmniejsza częstość zaostrzeń o 55 do 60%. Najczęściej przepisywane są budezonid i flutykazon. Leki te hamują stan zapalny w oskrzelach, redukują nadreaktywność dróg oddechowych. Epidemiologia astmy wskazuje, że około 70% pacjentów wymaga przewlekłego leczenia WGKS. Beta-2 mimetyki długodziałające LABA stosuje się w terapii skojarzonej z WGKS. Formoterol i salmeterol rozszerzają oskrzela przez 12 godzin, co poprawia kontrolę objawów. Metaanalizy dowodzą, że dodanie LABA do WGKS redukuje ryzyko zaostrzeń o 20-25% w porównaniu do monoterapii WGKS. Leki przeciwleukotrienowe, np. montelukast, hamują mediatory stanu zapalnego. Są szczególnie skuteczne w astmie wysiłkowej, zmniejszając objawy o około 30-40%. W leczeniu doraźnym stosuje się szybko działające beta-2 mimetyki wziewne.
Salbutamol podany z inhalatora przynosi ulgę w ciągu 3 do 5 minut. Patofizjologia astmy wskazuje, że leki te znoszą skurcz mięśni gładkich oskrzeli. Rehabilitacja oddechowa uzupełnia farmakoterapię, poprawiając wydolność oddechową. Rehabilitacja oddechowa w astmie. Rehabilitacja oddechowa odgrywa kluczową rolę w kompleksowym leczeniu astmy oskrzelowej. Badania wykazują, że regularne ćwiczenia oddechowe zmniejszają częstość zaostrzeń o 30-40%. Fizjoterapeuci stosują techniki takie jak oddychanie przeponowe, które zwiększa pojemność życiową płuc średnio o 15%. Drenaż ułożeniowy wspomaga usuwanie wydzieliny z dróg oddechowych, redukując ryzyko infekcji o 25%. Oklepywanie klatki piersiowej to kolejna skuteczna metoda. Wykonywane 2-3 razy dziennie przez 10-15 minut poprawia drożność oskrzeli u 70% pacjentów. Ważnym elementem jest edukacja chorego w zakresie technik relaksacyjnych i kontroli oddechu. Pacjenci stosujący te metody odnotowują 40% mniej wizyt na oddziale ratunkowym. Rehabilitacja pulmonologiczna obejmuje również trening fizyczny, który zwiększa tolerancję wysiłku o 20-30%. Oto kluczowe elementy skutecznej rehabilitacji oddechowej w astmie. Codzienny trening mięśni oddechowych przez 15-20 minut. Nauka prawidłowych wzorców oddychania. Ćwiczenia rozluźniające mięśnie klatki piersiowej. Techniki oczyszczania dróg oddechowych. Dostosowany do możliwości pacjenta trening wytrzymałościowy. Niefarmakologiczne metody kontroli astmy. Eliminacja alergenów i czynników drażniących z otoczenia astmatyka znacząco redukuje częstość zaostrzeń. Badania wykazują, że usunięcie roztoczy kurzu domowego z sypialni zmniejsza liczbę ataków astmy o 61%. Regularne odkurzanie z użyciem filtrów HEPA obniża stężenie alergenów w powietrzu o 95%. Unikanie ekspozycji na dym tytoniowy redukuje ryzyko hospitalizacji z powodu astmy o 85% u dzieci. Aktywność fizyczna odgrywa kluczową rolę w kontroli astmy. Trening aerobowy 3 razy w tygodniu po 30 minut zwiększa wydolność oddechową o 22% i zmniejsza zużycie leków ratunkowych o 36%. Utrzymanie prawidłowej masy ciała jest równie istotne. Spadek BMI o 10% poprawia kontrolę astmy o 48%. Techniki relaksacyjne jak joga czy medytacja redukują stres i częstość ataków o 41%. Trening oddechowy metodą Butejki zmniejsza zużycie leków o 90% i poprawia jakość życia o 71% w skali ACQ.
Edukacja pacjenta w zakresie samodzielnego monitorowania objawów i modyfikacji leczenia obniża liczbę hospitalizacji o 79%. Astma u dzieci, specyfikacja i postępowanie. Astma dziecięca różni się od postaci dorosłej. U najmłodszych pacjentów objawy często są nietypowe i zmienne. Świszczący oddech występuje u 80% chorych dzieci, ale kaszel nocny pojawia się tylko u 60%. Duszność wysiłkowa dotyka 70% małych astmatyków. Trudności diagnostyczne wynikają z ograniczonych możliwości wykonania badań czynnościowych płuc u dzieci poniżej 5 roku życia. Epidemiologia wskazuje, że astma dotyka 10-12% populacji dziecięcej w Polsce. Leczenie astmy dziecięcej opiera się na stopniowym podejściu. Wziewne glikokortykosteroidy stanowią podstawę terapii przewlekłej, redukując liczbę zaostrzeń o 55%. U dzieci powyżej 4 roku życia stosuje się długo działające beta-2 mimetyki, leki przeciwleukotrienowe są skuteczne zwłaszcza w astmie wysiłkowej, zmniejszając objawy o 40%. Rehabilitacja oddechowa pomaga w nauce prawidłowych wzorców oddychania. Ćwiczenia oddechowe poprawiają czynność płuc o 15-20%. Patofizjologia astmy dziecięcej wskazuje na istotną rolę nadreaktywności oskrzeli. Edukacja rodziców i opiekunów jest kluczowym elementem opieki nad dzieckiem z astmą. Obejmuje ona naukę rozpoznawania objawów zaostrzenia, prawidłową technikę inhalacji leków, modyfikację stylu życia i diety dziecka, eliminację czynników wyzwalających ataki. Podsumowując, astma oskrzelowa to przewlekła choroba zapalna dróg oddechowych, charakteryzująca się nadreaktywnością oskrzeli, prowadzącą do ich zwężenia, co utrudnia przepływ powietrza. Objawy astmy obejmują duszność, świszczący oddech oraz suchy, męczący kaszel. Choroba ta dotyka miliony ludzi na całym świecie, w tym około 4 miliony w Polsce. Główne przyczyny astmy są związane z czynnikami genetycznymi oraz środowiskowymi, takimi jak zanieczyszczenie powietrza i infekcje wirusowe. Czynniki ryzyka obejmują alergię, otyłość, narażenie na dym tytoniowy oraz stres. Diagnostyka astmy opiera się na spirometrii, testach alergicznych, RTG klatki piersiowej oraz badaniu FeNO. Leczenie astmy obejmuje farmakoterapię, w tym wziewne glikokortykosteroidy i beta-2 mimetyki oraz niefarmakologiczne metody kontroli, takie jak eliminacja alergenów, aktywność fizyczna i techniki relaksacyjne. Rehabilitacja oddechowa jest kluczowym elementem leczenia, pomagając w poprawie wydolności oddechowej i redukcji zaostrzeń. Edukacja pacjentów oraz ich rodziców w przypadku dzieci jest również istotna, aby skutecznie zarządzać objawami astmy i poprawić jakość życia. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć.
Więcej o rehabilitacji pulmonologicznej i ćwiczeniach oddechowych znajdziesz w autorskim poradniku Ćwiczenia oddechowe z elementami rehabilitacji pulmonologicznej.